Sponsorem audycji jest samorząd województwa pomorskiego.
Świat dawnych obrzędów, zwyczajów, świąt ludowych ma korzenie sięgające wielu stuleci. W naszej kulturze do dzisiaj przetrwały obrzędy obchodzone jeszcze w czasach dawnych Słowian, związane ze światem przyrody, ziemi, słońca i żywiołów ognia i wody. Choć przez wieki ich charakter i znaczenie zmieniał się, wtopiły się i pozostały w naszej tradycji. Do dziś najbardziej znaną w wielu miejscach Polski jest tradycja Sobótki, Nocy Świętojańskiej, która w jedyny i niepowtarzalny sposób obchodzona jest na Pomorzu, na Półwyspie Helskim.
Na Kaszubach Północnych, czyli nordowych, mamy kilka takich imprez, które świadczą o naszym przywiązaniu do tradycji. I są to imprezy, które tylko występują na Półwyspie Helskim. W maju odtwarzamy poławianie łososia, tak zwaną siecią laskornową, laskornem. Następnie w sierpniu Dni Węgorza, które nawiązują do tradycji połowów węgorza od sierpnia do pierwszych sztormów jesiennych. Wcześniej w ciągu lata płyniemy na Fiszmark do Gdańska, czyli też odtwarzanie tradycji handlu rybami. Oprócz tego jeszcze tutaj odtwarzamy nasze scenki, gdy przybywają turyści pod naszą chatę rybacką, która jest ostatnią chatą rybacką, taką jaką była 100 czy 150 lat temu i została zachowana w 100%. Chcemy powiedzieć o jeszcze jednej tradycji, zwyczaju, którego nigdzie nie ma w Polsce, ale nawet z tego co wiemy w Europie czy w basenie Morza Bałtyckiego. Tak zwana Sobótka, czyli nawiązanie do pogańskiej Nocy Kupały, połączonej z tradycją katolicką, chrześcijańską, czyli Wigilia Święta Świętego Jana. Tutaj jest to huczne święto, tak jak w całej Polsce zresztą, z tym, że jest to połączone jeszcze z takim dziwnym zwyczajem, czy zapomnianym, o piractwie brzegowym, które tutaj też bywało w naszym rejonie Półwyspu Helskiego.
Wszędzie w Polsce była noc Kupały, palono ogniska, jakieś tam ognie mniej czy bardziej na bogato, w zależności w jakim terenie. U nas palono tą fałszywą latarnię morską, która wywodziła z tej się tradycji piractwa brzegowego, a polegało to na tym, że w zamierzchłych czasach były dwie latarnie na naszym wybrzeżu. Latarnia Rozewska i latarnia Helska. I one już od XVI wieku paliły w nocy lub przy niepogodzie ognie drewniane, takie czy inne, potem olejowe, potem już nawet węgiel był używany w takim specjalnym koszu. Więc żaglowce, które płynęły do Gdańska z bogatymi towarami kupionymi przez gdańszczan, aby zaopatrzyć Polskę w dobra luksusowe, mijały latarnię rozewską, wtedy szukały światła latarni helskiej i wiedziały, że jak tam zobaczą tą latarnię helską, to światło w nocy, muszą tam zmówić kilka zdrowasiek czy kilka razy Ojcze Nasz i wtedy momentalnie skręcały w prawo. Gdy skręciły w prawo, zaczynały widzieć kolejną latarnię, która mieściła się na wieży w twierdzy Wisłoujście. Prosta czynność nawigacyjna, no ale nasi przodkowie stawiali taką fałszywą morską latarnię kilkaset metrów przed wioską Jastarnia na wydmie. Więc dane żaglowce, które zobaczyły to drugie światło po Rozewiu, automatycznie odczekiwały i skręcały w prawo na Gdańsk. Tylko oczywiście lądowały na mieliznach przybrzeżnych przy Jastarni. I tutaj miejscowi mieszkańcy, nasi pradziadowie, wypływali swoimi łodziami, jeżeli były możliwości, i pomagali uratować majątek tych statków, czyli towary najbardziej chodliwe. Ratowali to im życie. Czasami nie udało się tego życia uratować, bo wtedy rybacy czy marynarze nie umieli pływać. No ale statek zawsze jakoś tam został, czy jego pozostałości. Gdańszczanie potem się zdenerwowali, że ich towar na krótkim odcinku już pomiędzy Rozewiem a Helem gdzieś zaginął. Potem gdzieś tam się pojawił w pokątnej sprzedaży, więc tutaj kilku podobno naszych przodków skończyło w Gdańsku na tym placu, gdzie taki pan w kapturze, czyli kat, zrobił im ostatnią posługę. Ile w tym prawdy? W każdej legendzie jest jakiś tam motyw prawdy. Ostatni taki przypadek, powiedzmy, pomocy, nie piractwa, w 1902 czy 3 roku, gdy statek z pszenicą, ale z powodu sztormu wylądował na mieliźnie koło Jastarni, więc rybacy Zaopiekowali się tą pszenicą i wszystkie strychy były zasypane pszenicą, żeby nie zamokła, bo łodziami była wożona, bo pszenica to dar Boży, nie mógł się zmarnować. Niestety efekt był taki, że w tych gazetach Pielgrzymie Polskim są wzmianki o tym, że tutaj kilku rybaków skończyło ten biznes w twierdzy Grudziądz i dostali po parę lat za zabór mienia, ponieważ prawo brzegowe wymagało, aby to, co morze wyrzuci lub zostanie zdobyte z takich statków, oddać do zarządu wodnego, do fiszmajstra. I on tym dysponował. I wtedy się należało 10% znaleźnego. Ale jednocześnie trzeba powiedzieć, że ci sami ludzie ratowali życie ludzkie zawsze za darmo. Ratowanie majątku w prawie morskim do dzisiaj wymaga opłat, ale ratuje się życie za darmo.
Z tych pirackich tradycji pozostał na Półwyspie Helskim zwyczaj stawiania fałszywej latarni, który jest kultywowany do dzisiaj przez kolejne pokolenia mieszkańców Jastarni.
Rocznik poborowy, czyli mężczyźni i dziewczyny, które kończą 19 rok życia. Kiedyś w tym wieku mężczyźni szykowali się do pójścia do wojska. Kiedyś na żaglowce, do różnych marynarek. Mężczyźni musieli udokumentować przed pójściem do wojska, że są dojrzali. Takie świadectwo dojrzałości. Musieli się udać do lasu. Leśniczy, czyli ferszta, wyznaczał daną sosnę, ale sosnę taką, którą dany rocznik, chodziło o ilość mężczyzn gotowych tą sosnę przetransportować do wioski, byli w stanie. Musieli tą sosnę ściąć samemu, przetransportować do wsi, no ale to przy pomocy jakiegoś konia wypożyczonego z lądu, ze wsi. Przyciągali tą sosnę na łąkę tutaj nad zatokę. Na tą sosnę montowano taką dużą beczkę, największą po śledziach. Ładowano w tą beczkę pełno różnych materiałów łatwopalnych i wieczorem zbierała się cała wioska. Tu zawsze były pomysły na orkiestrę rybacką dętą, więc ona zawsze w tym uczestniczyła i był uroczysty przemarsz na brzeg zatoki. Gdy tą fałszywą latarnię morską przetransportowano na brzeg zatoki, wtedy ci mężczyźni musieli udokumentować, że są dobrymi żeglarzami, marynarzami. A chodziło o to, że tylko siłą swojego rocznika musieli tą fałszywą latarnię morską, czyli tak jakby ten maszt żaglowca z tą beczką, postawić do pionu przy pomocy want, sztagów, jak na prawdziwym żaglowcu. Gdy to im się udało, używali tak zwanych rakietnic, takich sygnałowych pistoletów, żeby tą beczkę zapalić, żeby ta beczka była tą fałszywą latarnią morską.
I był taki przesąd, który się o dziwo sprawdzał co roku, że pierwszy chłopak, który trafi w tą beczkę tą rakietą i zapali tą beczkę, pójdzie pierwszy do wojska. I to się zawsze sprawdzało. W moim roczniku był taki przykład, że kolega Emil trafił pierwszy i wszyscy czekali, że pójdziemy do wojska w październiku, a jego, tego szczęściarza, już powołano pod koniec lipca na tak zwany dziki pobór. Czyli się sprawdzają te wszystkie przesądy.
Pokoleniowy charakter rybackiej rodziny i zawodu rybaka ma także odzwierciedlenie w kultywowaniu regionalnych tradycji. Starsze pokolenia, rodziny i włodarze miasta pomagają młodzieży w organizacji corocznego święta Jastarnickiej Sobótki.
Moja Sobótka 28 lat temu była tak jak prawie każda Sobótka. Każdy na nią czekał. Była to bardzo fajna impreza i poświęcaliśmy temu naprawdę bardzo dużo czasu, energii i bardzo dużo pracy. Teraz moja córka ma tą Sobótkę. Przez 28 lat pomagam tym dzieciom wywieźć to drzewo z lasu. Oni to na ogół sami robią, no ale trzeba być tam, nadzorować to, żeby nikomu się nic nie stało. Musi to być drzewo proste, to musi być taka sosna masztowa, prosta, równa, bez rozgałęzień, bez większych ilości konarów, żeby to wyglądało jak prawdziwy maszt. Młodzież własnymi siłami muszą to wynieść do miejsca, z którego ja to zabiorę i przetransportuję do miejsca, w którym oni to sobie tam uzbroją w beczkę.
W roku 2025 kolejne pokolenie dziewiętnastolatków przygotowało się do Sobótkowej Nocy. Młodzi ludzie, którzy od dzieciństwa obserwowali to wydarzenie, teraz sami stawali się jego uczestnikami i organizatorami.
Organizacja Sobótki jest to skomplikowany proces, który zaczęliśmy razem z całym moim rocznikiem już na początku marca. Jako główny organizator tegorocznej Sobótki zajmuję się wszystkim od początku z zorganizowaną grupą z mojego rocznika, która bierze na swoje barki odpowiedzialność zorganizowania tej Sobótki w tym roku. Od marca zaczęliśmy tak naprawdę organizować wszystko po kolei, począwszy od zorganizowania całego pochodu, który odbywa się co roku przez ulicę Jastarni, do tak naprawdę końcowej imprezy, która co roku odbywa się w remizie strażackiej.
Jastarnicka Sobótka 2025 rok.
Rocznik 2006, uczestnicy powinni mieć 19 lat. Jest to poborowy rocznik. Mężczyźni są uzbrojeni w rakietnice, które nasi przodkowie używali w wyprawach morskich, żeby komunikować się między sobą i z pozostałymi marynarzami. Również stroje, koszulki, które są charakterystyczne dla jastarników. Głównie chodzi o to, żeby rozpalać ogniska w pobliżu wody. Dziewczęta rzucały wianki do wody. Zadanie Sobótki jest przede wszystkim uczcić tradycyjność, świętować najdłuższy dzień w roku, jakim jest z 23 na 24 czerwca.
Jastarnicka Sobótka jest po to, żeby bawić się nie tylko w gronie naszych mieszkańców, gdyż co roku do naszej Jastarnickiej Sobótki dołączają również turyści w każdym wieku, nie patrząc na to, czy są to małe dzieci, starsi ludzie, wszyscy bardzo chętnie biorą w tym udział. Dla nas jest to fajna rzecz, gdy ludzie obcy, nie od nas, mogą złapać trochę tej kultury, tej tradycji, wziąć w tym udział, dobrze się bawić. Dla nas najważniejsza jest ta impreza końcowa, która trwa do białego rana. To jest chyba najważniejsze w tej całej Sobótce, żeby dobrze się bawić, czerpać z tego radość, czerpać z tego jak najwięcej. W trakcie Sobótki biegają z nami również diabły, które są z rocznika niżej. Co roku do diabłów wybierany jest po prostu rocznik 18-latków, a nie 19-latków, gdyż oni uczestnicząc w naszej Sobótce mogą doglądnąć wszystkiego, jak to wszystko wygląda od samego początku do samego końca. Diabły biegają po ulicy, smarując sadzą mieszkańców, jak i również turystów, którzy biorą udział w Sobótce. Jeśli będzie się miało ten zaszczyt usmarowania się sadzą, przyniesie to szczęście na przyszły rok i na przyszły sezon. W trakcie naszego pochodu sobótkowego przez ulice miasta uczestniczy z nami również Neptun i Prozerpina, którzy są wożeni łódką po ulicach miasta. Jest to jednak część tradycji, którą trzeba kultywować i do której trzeba się przyzwyczaić. Wkraczamy w dorosłość, bierzemy udział w tej imprezie i jest to impreza życia, gdyż rocznik poborowy ma się tylko raz. Raz tylko można być tym 19-latkiem u kresu właśnie bycia już zaraz z dwójką z przodu.
I tak kolejny rocznik jastarnickiej młodzieży wkracza w dorosłość. I choć dogasa fałszywa latarnia, nadal płoną ogniska, płyną wianki rzucone morskim falom i płynie muzyka.
Ta noc potrwa jeszcze do brzasku słońca, bo to jedyna taka noc niepowtarzalna dla tegorocznych uczestników. Tak kończy się jedno z kolorowych wydarzeń, które można zobaczyć, odwiedzając Pomorze, Półwysep Helski i Jastarnicką Sobótkę.
Sponsorem audycji był samorząd województwa pomorskiego.